Na początek powiem tak. Ale mi się wydarzyło. Nie myślałem, że jestem najstarszym już radnym, ale tak się składa. Będę miał też propozycje dla wszystkich radnych troszeczkę później. Chciałem w sposób bardzo oficjalny i bardzo uroczysty, mam nadzieję, otworzyć inauguracyjną sesję powiatu tucholskiego. Witam szefów służb, komendanta Państwowej Straży Pożarnej, komendanta Policji. Nazwisk mam aż trzydzieści cztery na tej liście. Nie będę wymieniał wszystkich i wszystkich po kolei witał, bo zajęłoby to ponad godzinę. Chcę usprawiedliwić moją małżonkę, panią posłankę. Niestety leży w łóżeczku. Przeziębiła się, ma temperaturę, dzisiaj powinna być na komisji śledczej, nie pojechała, została w domu. Szanowni Państwo, chciałem na wstępie bardzo serdecznie podziękować ustępującej Radzie Powiatu i ustępującemu zarządowi powiatu z panem starostą Michałem Mrozem na czele. Za to, że w tak trudnym czasie starali się ten okręt powiatowy prowadzić na w miarę bezpiecznych drogach. A to, co w mojej ocenie, oczywiście jako też świeżo upieczonego, wybranego radnego, jest najważniejsze, że udało się doprowadzić do bardzo znaczącego, wręcz prawie całkowitego oddłużenia powiatu. Co to oznacza dla nas, dla nowej Rady Powiatu i nowego zarządu, który będzie wybrany? Że możemy śmielej patrzeć w naszą przyszłość, możemy też podejmować odważniejsze decyzje inwestycyjne, szczególnie, tak jak ja to odebrałem w trakcie kampanii wyborczej, gdzie największym problemem dla mieszkańców naszego powiatu są nadal drogi. Bardzo serdecznie, panie starosto Michale Mrozie i członkowie zarządu ustępującego, radni minionej kadencji, bardzo serdecznie za to dziękuję. Proszę Państwa, dwudziestego siódmego maja obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego.
Ponieważ wielu z nas po raz pierwszy zostało radnymi powiatu tucholskiego, mam taką propozycję. Otóż, aby dwudziestego szóstego maja w niedzielę, kiedy jest mniejszy ruch na drogach, zrobić sobie rowerową przejażdżkę po naszym powiecie. Planuję wyruszyć ze Śliwic dwudziestego szóstego o godzinie dziesiątej, odwiedzić po kolei wszystkie gminy, czyli Gos- Cekcyn, Lubiewo, Gostycyn, Kęsowo i zakończyć około godziny piętnastej w Tucholi przy ratuszu. Być może wprawdzie to jest niedziela, ktoś z włodarzy poczęstuje nas, nas jakąś kawą, może jakąś drożdżóweczką. Nie wszyscy muszą przejechać te osiemdziesiąt kilometrów, bo to jest osiemdziesiąt kilometrów, ale jakby się tak podpiąć chociażby od jednego urzędu do drugiego, to jest nieraz kilkanaście kilometrów. Bardzo serdecznie zapraszam. Między innymi również po to, żeby pokazać, że my, radni powiatu tucholskiego, jesteśmy pełni sił i werwy do dalszej owocnej pracy dla dobra powiatu. Mam przed sobą listę obecności i według tej listy obecności nie ma jednej osoby, jest szesnastu radnych. Wobec powyższego mogę stwierdzić, że dzisiejsza nasza sesja, w której uczestniczy szesnastu radnych, stanowi to kworum i Rada Powiatu może obradować i podejmować wiążące uchwały. Teraz zabawa w tę technikę, tak? Proszę tam kliknąć na kworum. Tak. I na zielono, tak, z prawej strony na dole, U, uciekło mi. <laughs> Potwierdzić obecność. Bo to się będzie wyświetlać teraz, nie? Jest? Dobrze? Dobrze. Czyli stwierdzam, że w inauguracyjnej sesji bierze udział szesnastu radnych. Wobec powyższego Rada jest władna podejmować wiążące uchwały. Kolejnym punktem naszych obrad powinno być, czy będzie, złożenie ślubowania przez radnych. Tu jest trochę odmienna sytuacja jak przy ślubowaniu, kiedy obejmują funkcję radnych radni gmin, a mianowicie każdy z nas wywołany będzie musiał, czy powinien, przeczytać całą rotę ślubowania. Tam zresztą Państwo ją macie, bo jeśli chodzi o Radę Gmin, wczoraj też to miałem u siebie w Warlubiu, odczytał przewodniczący rotę i każdy po kolei wstawał i mówił ślubuję, ewentualnie z tym domówieniem, tak mi dopomóż Bóg.
Będziemy ślubować oczywiście w pozycji stojącej.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo.
Rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczy, ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Krzysztofa Dereszyńskiego.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Aleksandra Feniga.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności Ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Waldemara Kieszkowskiego.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności Ojczyzny, wspólnoty samorządowej, powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Eugeniusz Kłopotek. Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla dobra obywateli, dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Jerzego Kowalika.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Dariusza Kwaśniewskiego.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Ślubuję. Tak mi dopomóż.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez panią radną Ilonę Lesikowską.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Antoniego Lewandowskiego.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Sławomira Majnerta.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Michała Mroza.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez panią radną Anitę Muzioł.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Andrzeja Myszkowskiego.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności i interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać Konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Andrzeja Pruszaka.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny, wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Proszę o złożenie ślubowania przez pana radnego Andrzeja Urbańskiego.
Uroczyście ślubuję rzetelnie i sumiennie wykonywać obowiązki wobec narodu polskiego, strzec suwerenności interesów państwa polskiego, czynić wszystko dla pomyślności ojczyzny i wspólnoty samorządowej powiatu i dobra obywateli, przestrzegać konstytucji i innych praw Rzeczypospolitej Polskiej. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Gratuluję i stwierdzam, że objęliśmy, wspólnie ze mną, państwo również, mandat radnego powiatu tucholskiego. Sztandar... Dobrze, mogą być oklaski. W scenariuszu nie było, <laughs> ale to są te takie niespodzianki. Sztandar powiatu tucholskiego odprowadzić.